Ulica Potulicka doczeka się remontu w 2013 roku. Urząd Miasta uruchamia właśnie procedurę przetargową, która ma wyłonić przyszłego wykonawcę remontu jednej z najbardziej zniszczonych ulic naszego miasta.
Wykonamy remont infrastruktury podziemnej, remont nawierzchni zarówno w zakresie jezdni, jak i wymiana torowisk, wymiana całej sieci trakcyjnej, budowa chodników nowych, miejsc parkingowych. Tak naprawdę to jest 1000 metrów na ulicy Potulickiej plus pętla oraz 300 metrów ulicy Narutowicza, tak więc jest to dość spory kawałek.
To, kiedy ostatecznie ruszy remont ulicy, zależy przede wszystkim od środków finansowych. Urząd Miasta ma odłożoną część pieniędzy. Znacząca część pochodzić będzie jednak z budżetu województwa zachodniopomorskiego. Urząd Miasta przygotowuje odpowiednią dokumentację, by remont mógł rozpocząć się możliwie szybko.
Cykl inwestycyjny przede wszystkim uzależniamy od pozyskania środków finansowych od marszałka. W tej chwili toczymy rozmowy związane z pozyskaniem źródła zewnętrznego i stąd też uzależniamy od tego rozpoczęcie inwestycji.
Remont ulicy Potulickiej to nie jedyne inwestycje drogowe realizowane w naszym mieście. Co nas jeszcze czeka w przyszłym roku?
Rozpoczęcie budowy szczecińskiego szybkiego tramwaju, rozpoczęcie przebudowy torowiska w Alei Piastów, modernizacja torowisk na ulicy Wawrzyniaka, czy chociażby modernizacja torowisk na skrzyżowaniu Bohaterów Warszawy i Jagiellońskiej. Tak więc ta modernizacja ulicy Potulickiej to tak naprawdę jeden z wielu elementów całego cyklu inwestycyjnego.
Remont ulicy Potulickiej według zapowiedzi magistratu może rozpocząć się po finale regat The Tall Ship Races 2013. Potrwa maksymalnie 24 miesiące. W tym czasie komunikacja z ulicą będzie utrudniona.